Bóg komunikuje się dziś z Tobą, wskazując, że od pewnego czasu radzi Ci ćwiczyć cierpliwość. Znaki zostały Ci subtelnie przedstawione poprzez pieśni, rozmowy i sny. Wyzwania, przed którymi stanąłeś, nie miały utrudniać Ci postępu, ale go wspierać. Twoje wewnętrzne ja przygotowywało się do znaczącego przełomu. Po prostu trzymaj się i obserwuj, jak się rozwija. To oznacza początek, w którym wyniki Twojej transformacji stają się oczywiste. To tutaj zdasz sobie sprawę z głębokiej ochrony, która Cię otacza. Era powtarzania starych wzorców już dawno minęła. Nadszedł czas, aby ustawić się inaczej. Jeśli wierzysz w Boga, za Twoimi obecnymi doświadczeniami lub tymi, które wkrótce napotkasz, kryje się jakiś cel. Chociaż obecnie możesz tego nie rozumieć, miej wiarę, że Twoi duchowi przewodnicy są świadomi i posiadają wiedzę. Dostrzegają rozmowy i przeszkody poza Twoją świadomością. Rozpoznają miłość w Tobie, rozumieją Twoją duszę i światło. Zaufaj ich przewodnictwu, aby przeprowadzić niezbędne zmiany. Transformacja może być wyzwaniem, ale uwalniając opór, przyjmując akceptację i płynąc z procesem, szybko dostosujesz się do nowej podróży i rozpoczniesz satysfakcjonujące życie. Jeśli ufasz Bogu, jesteś przygotowany na kolejną fazę, która zbliża się do ciebie od dłuższego czasu. Oczekiwane drzwi wkrótce zostaną odsłonięte, a oczekiwanie wkrótce dobiegnie końca. Wszechświat jest gotowy ujawnić błogosławieństwa, które ma dla ciebie w zanadrzu, gdy zbliżasz się do końca transformującego rozdziału. Uśmiechnij się, wiedząc, że wszystko prowadzi do spokojnego zakończenia. To, co czeka na ciebie za tymi drzwiami, jest bardziej niesamowite, niż możesz sobie wyobrazić. Przygotuj się na zdumienie, ponieważ wojownik w tobie zasłużył na boską niespodziankę. Jeśli jesteś przygotowany, to, co jest ci przeznaczone, pojawi się na twojej drodze. Nie pozwól, aby twoja osobista oś czasu zaciemniła twoją wizję i sprawiła, że zwątpisz w swoją ścieżkę. Wszechświat nieustannie pracuje.
Aby przynieść Ci błogosławieństwa, których szukasz. Nawet gdybyś otrzymał wszystko, czego pragniesz w tej chwili, nadal istniałyby części Twojej duszy, które czułyby się niespełnione. Nie spiesz się i doceniaj każdy krok swojej podróży, jest ona przeznaczona do delektowania się, a nie pośpiechu. Prawdziwa magia tkwi w akceptowaniu procesu tworzenia błogosławieństw. Odpowiedz tak na potwierdzenie. To przesłanie od Boga wzywa Cię do zwrócenia uwagi na bieżące wydarzenia wokół Ciebie. Wróg może wykorzystywać ludzi, których znasz, do rzucania drobnych oskarżeń i ataków na Ciebie. Ataki te mają na celu odwrócenie Twojej uwagi od tego, co naprawdę liczy się w Królestwie. Porzuć małostkowość, wznieś się ponad nią, módl się za te osoby i pozostań na ścieżce Królestwa. Uwielbiam Cię, Panie. Przygotuj się na niezwykłe błogosławieństwo, ponieważ jesteś na skraju spotkania z celem swojej podróży, która wymagała cierpliwości, pokory i wiary. Wkrótce będziesz świadkiem rzadkiego i niezrównanego cudu, który zmieni wszystko. Twoja ścieżka wkrótce zmieni się na lepsze, prowadząc cię w kierunku transformującego rozdziału. Rozwój, którego ostatnio doświadczyłeś, przyniesie ci głębokie i satysfakcjonujące rezultaty. Bądź na bieżąco, idąc naprzód, obejmując przyszłość, nie zapominając o przeszłości. Podążanie naprzód oznacza zaufanie do tego, co przed nami, porzucenie negatywności i skupienie się na tym, co naprawdę ważne. Przyjmij uzdrowienie i życie w miarę postępów. Zaufaj boskiemu planowi, gdy niepokój przytłacza Twoją duszę, ponieważ sygnalizuje, że zbliża się przełom. Zakończenia mogą być trudne, mylące i frustrujące, ale zachowaj pozytywne, wdzięczne i skoncentrowane nastawienie podczas całej podróży. Nie pozwól, aby negatywna energia utrzymywała się nawet przez chwilę. W tym momencie masz przed sobą dwie ścieżki. Jedną, która prowadzi do powtórzenia obecnych cykli, z którymi masz do czynienia, i drugą, która napędza cię do królestwa nowych początków. Niezależnie od tego, którą drogę wybierzesz, zaufaj swojej intuicji i pozwól, aby twoja wiara była twoim przewodnikiem, ponieważ z każdym mijającym dniem zbliżasz się do wielkości. Dziś Bóg przemawia do ciebie, uznając próby, które przeszedłeś w swoim życiu.
Gdyby inni naprawdę znali zakres Twoich doświadczeń, rozpoznaliby, jak niezłomnie wspierałeś ich na dobre i na złe, oferując miłość w ich najciemniejszych chwilach. Jedyne, o co prosiłeś, to uczciwość i lojalność, ale często byłeś raniony ze względu na swoją współczującą i opiekuńczą naturę. Mimo to łaskawie dźwigałeś ciężary, które nie należały do ciebie, cały czas chwaląc i wielbiąc. Rozumiem twój ból i zapewniam cię, że nigdy cię nie opuszczę. Nie tylko wytrzymujesz, ale w tym tygodniu stajesz się silniejszy. Całe twoje gospodarstwo domowe ma zostać dotknięte moją łaską, a błogosławieństwa zmierzają w twoją stronę. Jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem, wpisz 555. Jeśli chcesz odblokować strumień bezgranicznego bogactwa, szczęścia, radości, wolności i pewności siebie w swoim życiu, dokonując niewielkiej korekty porannej rutyny, czy byłbyś zainteresowany? Jeśli zbyt długo byłeś w cyklu łez, zmartwień lub konfliktów, gdziekolwiek się teraz znajdujesz, miej wiarę, bo ogłaszam, że cud jest w drodze do ciebie. Rozkazuję każdemu duchowi, który cię niepokoi, odejść w imieniu Jezusa. Ogłaszam uzdrowienie, wyzwolenie i przełomy w twoim życiu w imieniu Jezusa. Jesteś ponad, a nie pod, głową, a nie ogonem. Mówię pokój nad twoim bólem, zmaganiami i umysłem. Obyś był błogosławiony i wybawiony we wszystkich dziedzinach swojego życia w imieniu Jezusa. Amen. Jeśli jesteś gotowy, oto 4 rzeczy, które Bóg chce, abyś wiedział w ten czwartek. Pierwszy, Bóg wysyła ci potwierdzenie, że twój cud jest w drodze za pośrednictwem tego postu. Nie martw się. Wkrótce otrzymasz błogosławieństwa. Drugi, Bóg prowadzi cię do nowego miejsca i robi nową rzecz w twoim życiu. Trzeci, Bóg ześle ci błogosławieństwo, aby przypomnieć ci, że zawsze jest po twojej stronie. Czwarte, coś, na co długo czekałeś, wydarzy się nagle. Miej wiarę, Bóg jest chętny, zdolny i gotowy do działania w twoim życiu. Dziś Bóg mówi ci, że wytrwałeś w najtrudniejszych chwilach. Dał ci siłę do wytrwania nawet wtedy, gdy nie byłeś tego świadomy.
Kiedy wszystko się zmieniło, a inni odeszli lub zwątpili w ciebie, nie tylko przetrwałeś burzę, ale także wyrosłeś z niej. Jesteś wyjątkowy, Bóg stworzył cię, abyś się wyróżniał, a nie wtapiał. On ma zamiar nagrodzić twoją wierność i wynieść cię na poziomy, których nigdy nie wyobrażałeś sobie jako możliwe. Przyjmij te błogosławieństwa w Jego imieniu. Rozumiem, że te czasy były dla ciebie wyzwaniem i czasami może się to wydawać zbyt trudne, aby kontynuować. Jednak pozytywna zmiana w twojej sytuacji jest na horyzoncie. Gdziekolwiek jesteś i z czymkolwiek się mierzysz, stoję po twojej stronie. Nie zapomniałem o tobie ani o twojej rodzinie. Przesyłam odpowiedzi, których szukasz, wraz z błogosławieństwami i łaską. Twój cud jest bliżej, niż ci się wydaje. Potwierdź, że ewoluujesz. Obyś wstał dziś z pełnym przekonaniem, że Bóg cię wspiera. Jest po twojej stronie, aktywnie działa w twoim imieniu, robiąc to, czego nie możesz zrobić dla siebie. Zaufaj Mu z całego serca i czerp radość z tej podróży. Życzę Ci dziś łaski i pokoju. Kiedy się modlimy, Bóg słyszy więcej niż nasze słowa, odpowiada na więcej niż prosimy i zapewnia więcej niż możemy sobie wyobrazić w swoim własnym czasie i na swój własny sposób. Podnieś głowę, idź naprzód z wiarą, spójrz w górę i oczekuj, że odpowiedzi się pojawią, powierzając je woli Bożej. Jeśli twoje marzenia się nie spełnią, nie rozpaczaj, a przede wszystkim nie trać nadziei. Pamiętaj, że Bóg może przygotowywać dla ciebie lepsze marzenie do spełnienia. W każdym sukcesie i porażce jest jakiś cel. Kiedy jedne drzwi się zamykają, otwierają się inne. Uwierz, że Bóg mówi ci dzisiaj, twoja pomoc pochodzi ode mnie, a nie od innych. Wprowadzam w twoje życie nową rzecz, która będzie widoczna dla wszystkich. Eliminuję negatywne wpływy z twojego życia i przygotowuję cię na większe możliwości. Choć mogły one sprawić ci ból, to ja jestem tym, który je usuwa. Zamiast rozpamiętywać przeszłe straty i rozczarowania, skup się na nowych możliwościach, które wnoszę do twojego życia. Zaufaj procesowi, przez który cię prowadzę.
Wszystko ułoży się na Twoją korzyść. Niech Twój dzień będzie wypełniony boską obecnością Boga. Niech błogosławieństwa i odpowiedzi na Twoje modlitwy przyjdą do Ciebie pod otwartym niebem. Niech cuda, znaki i cuda manifestują się w Twoim życiu. Niech Twoje uzdrowienie i wyzwolenie nastąpi szybko, gdy spocznie na Tobie Boża moc. Niech Twoje serce zostanie zachęcone, Twoja wiara wzmocniona i niech poczujesz wszechogarniającą Bożą łaskę. Bądź spokojny, wiedząc, że Bóg jest z Tobą, potężny, by zbawić. Dziś Bóg mówi Ci, abyś nie zadowalał się tym, gdzie jesteś teraz, czeka na Ciebie coś więcej. Punkt początkowy Twojej podróży nie jest Twoim ostatecznym celem. Przyjmij transformację potrzebną do osiągnięcia następnego poziomu. Czeka na Ciebie świetlana przyszłość, ale musisz być gotów porzucić przeszłość, aby z powodzeniem iść naprzód. Jeśli wierzysz w Boga, On przemawia do Ciebie teraz. Przeżyłeś i większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, co przeszedłeś, tylko nieliczni o tym wiedzą. Jednak za każdym razem, gdy się potkniesz, jestem tutaj, aby cię podnieść. Nigdy cię nie zawiodłem i nie zrobię tego teraz. Pomimo twoich przeszłych zmagań, nie odzwierciedlasz ich, a wspaniała wiadomość jest taka, że jeszcze z tobą nie skończyłem. Przygotowuję się do obfitego błogosławieństwa. To zadziwi tych, którzy w ciebie wątpili. Jeśli wierzysz w Jezusa i czytasz to ze łzami w oczach, wiedz, że Bóg przemawia bezpośrednio do twojej zranionej duszy poprzez to przesłanie. Nie natknąłeś się na to przesłanie przypadkowo, Bóg cię do niego poprowadził. Chcę, abyś zrozumiał, że w tej chwili toruje dla ciebie drogę. On leczy twoje dolegliwości, daje ci bezprecedensowe możliwości i przywraca napięte relacje. Zachowaj wiarę, ponieważ przełom jest na horyzoncie. Spakuj walizki, ponieważ wkraczasz w nowy sezon przełomu. Wszystko się dla ciebie zmieni. Przewiduję zbliżający się nowy sezon, czas, w którym Bóg działa, przenosząc cię na nowe terytoria, nowe możliwości i szybki postęp, zgodnie z oświadczeniem Ducha Pana. On chce, abyś mu zaufał, ponieważ nadszedł czas, aby spakować walizki i przenieść się do ziemi, którą ci obiecano. Jestem optymistą.
Jeśli jesteś gotowy, dziś Bóg mówi do ciebie. Wiem, że masz teraz wiele na głowie, rodzinę, zdrowie, zdrowie ukochanej osoby, finanse, karierę. Masz wrażenie, że na twoich barkach spoczywa ciężar całego świata. Czujesz się samotny i trudno ci wstać rano z łóżka. Moje dziecko, nie jesteś sam. Złóż te troski u moich stóp. Oddaj mi wszystko. Wyślę ci pomoc, uzdrowienie i zasoby, zapewnię. Uczynię dla ciebie drogę. Zasoby nieba są z tobą. Nie martw się, jestem z tobą. Zacznij swój dzień od błogosławieństwa. Zatrzymaj się dzisiaj i wsłuchaj się w delikatny szept Boga do twojego ucha. Obyś zareagował na najmniejsze poruszenie ducha w tobie i zrobił następną rzecz, którą Bóg da ci do zrobienia. Obyś nie opierał swojej perspektywy na powierzchownym wyglądzie rzeczy. Pochyl się i szukaj Pana w tym miejscu. On ma tu coś dla ciebie, coś, co musisz zabrać ze sobą do następnego miejsca obietnicy. Pamiętaj, że na każdym kroku jesteś Jego, On cię ma. Życzę dobrego dnia. Jestem świadomy, że jeśli tak, to obyś miał silne poczucie niemożliwych rzeczy, które Bóg chce uczynić w tobie. Przez ciebie i wokół ciebie. Niech Boże marzenie o tobie pochłonie twoją niewiarę. Obyś miał na tyle wiary, by wystawić wiadra i przygotować się na deszcz. Bóg porusza się w wierze. Obyś z mocą przeszedł przez noc, znajdując spokojny odpoczynek wypełniony wiarą. Bóg, który ma moc zbawić, mówi dziś do ciebie, że nadchodzi przemiana. Choroba zamieni się w zdrowie, samotność w towarzystwo, a błędne ścieżki z powrotem w cel. Ci, którzy stoją przeciwko tobie, zmienią się na twoją korzyść. Marzenia, które wydawały się stracone, staną się rzeczywistością. To dzień zmian. Będziesz świadkiem, jak przeszkody staną się kamieniami milowymi na drodze do twojego przeznaczenia. Duch Święty objawił mi wiadomość dla ciebie. Wkraczasz w okres ciągłych zwycięstw i błogosławieństw. Bitwy, które stoczysz, nie są przeciwko zwykłym śmiertelnikom, ale siła twojego Boga przewyższa wszystko. Przygotuj się na doświadczenie dobroci i łaski Pana. Zbliża się czas kolejnych zwycięstw i wypełniania swojego celu. Przygotuj się na uwielbienie Jezusa.
Niech Bóg da Ci energię do pokonywania zadań, zainspiruje Cię do tańca w radości i uświadomienia sobie obfitości bogactw w Twoim życiu. Niech pomoże Ci ponownie nawiązać kontakt ze starym przyjacielem i wprowadzi do Twojego życia nowego przyjaciela. Niech użyje Cię w nieoczekiwany sposób, aby szerzyć radość wśród tych, których dziś spotkasz. Życzę Ci dnia wypełnionego szczęściem i pozytywnym nastawieniem. Jeśli wierzysz w Jezusa, pomódl się przed snem. Podziel się z Bogiem wszystkimi swoimi myślami, zarówno dobrymi, jak i złymi, ponieważ On zawsze jest tam, aby słuchać. Pamiętaj, że modlitwa może przynieść zmianę, nawet jeśli czujesz się niewysłuchany. Zapewniamy, że Bóg zawsze jest uważny i pracuje nad czymś dla ciebie. Poświęć chwilę, by odetchnąć, szukać przebaczenia i przebaczać innym. Przyjmij każdy nowy dzień jako nowy początek, wolny od obciążeń z przeszłości. Amen. Dokonując niewielkich zmian w swojej porannej rutynie, możesz zaprosić do swojego życia bezgraniczne bogactwo, radość, przyjemność, wolność i pewność siebie. Chcesz dowiedzieć się więcej? Jego miłość i łaska są niekończące się i zawsze obecne. Boże błogosławieństwa są nieustanne i wieczne. Jeśli wierzysz, spodziewaj się dziś nieoczekiwanych błogosławieństw. Pozostań otwarty i pełen nadziei, ponieważ coś wspaniałego jest na horyzoncie. Skoncentruj się na swoich celach i podążaj za swoją wizją. Twoje wewnętrzne przewodnictwo zawsze wie, co jest dla ciebie najlepsze i delikatnie popchnie cię do podjęcia działań zgodnych z twoimi najwyższymi prawdami. Przyjmij to. Zamiast się martwić, zwróć się do modlitwy o wszystko, podziel się swoimi potrzebami z Bogiem i pamiętaj, aby wyrazić wdzięczność za Jego odpowiedzi. W ten sposób spotkasz się z Bożym pokojem, który przewyższa ludzkie zrozumienie. Jego pokój uspokoi twój umysł i serce, przynosząc spokój, gdy zaufasz Chrystusowi, Jezusowi. Przyjmij to. Jeśli przyjmiesz to potwierdzenie, wszystko, co myślałeś, że straciłeś, powróci do ciebie. Bóg jest gotowy przywrócić, zastąpić i naprawić. Po prostu przechodzisz przez doświadczenie uczenia się.
Nie bądź zmęczony ani zniechęcony. W tym przejściowym okresie trwaj mocno w wierze, uznając, że Bóg pozwolił, aby te okoliczności wkroczyły w Twoje życie, ponieważ tylko On zna Twoją przyszłość. Czasami Bóg objawia swój cel poprzez ból i stratę. Może usunąć pewne rzeczy, aby tchnąć życie w inne. Niektóre relacje mogą się zakończyć lub zmienić, praca może się zmienić, a drzwi mogą się zamknąć, ale pamiętaj, że wszystko to jest częścią Bożego planu. Nic nie dzieje się bez Jego błogosławieństwa. Skup się na Bogu i Jego niezawodności. On nie odmówi nam niczego dobrego, musimy tylko przetrwać próbę wiary. Wszystko, co utracone, zostanie przywrócone. Pomyśl o wszystkich ludziach w swoim życiu. Jesteś świadomy ludzi, których dziś spotkasz i szukasz wskazówek od Ducha Świętego, aby znaleźć sposoby na wniesienie nadziei i wiary w ich życie. Nacisk kładziony jest na przyjęcie życia pełnego obfitości z Chrystusem, a nie na rozpamiętywanie ograniczeń. Ważne jest, aby podejść do tego z wrażliwością, więc poświęć chwilę na refleksję, pytanie i słuchanie w modlitwie. Dziękuję Ci, Boże, że łączysz mnie z innymi, abym mógł odzwierciedlać Twoją miłość i mądrość w każdej interakcji. Amen. Uznaję moją zdolność do afirmowania pozytywnego nastawienia przed snem. Cokolwiek trapiło Cię ostatniej nocy, nie zniknęło tylko dlatego, że nie spałeś. Niepokój, zmartwienie i strach mogą nie dawać Ci spać, ale wiara służy jako pocieszające wsparcie. Możesz nie znać wszystkich odpowiedzi, czuć się uwięziony lub mieć złamane serce, ale powierz wszystko Bogu i bądź spokojny. Bóg sprawuje kontrolę. Żądam obfitości i stawiam na pierwszym miejscu troskę o siebie. Jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem, podziel się nim z 5 osobami, które wierzą w Boga. Skomentuj Jezus jest Panem, aby okazać swoje wsparcie. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień. W obliczu niekontrolowanych okoliczności skup się na zarządzaniu swoimi reakcjami. W tym tkwi Twoja siła.